Rozpaczajcie niebiosa. Oto zgasło światło Polski. Umarł Jan III, król wiecznie boski, wiecznie niepokonany, wiecznie najmędrszy. Obrona ojczyzny i kraju ozdoba. Szanowni Państwo, właśnie tymi słowami rozpoczyna się protokół z oględzin medyko-fizycznych zwłok Jana III Sobieskiego. Monarcha zmarł późnym wieczorem 17 czerwca 1696 roku w swoich dobrach w Wilanowie. W ostatnich dniach i godzinach życia towarzyszyli mu jego najbliżsi, przedstawiciele elit świeckich i duchownych oraz lekarze. Ci ostatni w dniu agonii władcy zdecydowali się podać Sobieskiemu silne środki wymiotne i przeczyszczające, a to w nadziei, iż w ten sposób pobudzą jego ducha życiowego. Czy postąpili słusznie, czy może w wyniku ich interwencji król szybciej umarł, nie mi osądzać, niemniej jeden z lekarzy królewskich przebywających w tym czasie już w Londynie, Bernard O'Connor, napisał w swojej historii Polski, iż stan medycyny w koronie pod koniec XVII wieku był co najmniej niezadowalający. Tak czy inaczej, od ponad stulecia liczni historycy i medycy zastanawiają się, co było rzeczywistą przyczyną zgonu Sobieskiego. Niektórzy badacze wskazują na niewydolność nerek, niewydolność układu krążenia i układu oddechowego albo uszkodzenie układu sercowo-naczyniowego w wyniku kiły trzeciorzędowej. Kto ma rację? Nie wiadomo. Wszak także dzisiaj Światowa Organizacja Zdrowia przypomina, że we współczesnych XXI-wiecznych kartach zgonów około 25% wpisów jest dokonywana przy użyciu kodów śmieciowych. I tak, po śmierci króla jego zwłoki zostały nocą przetransportowane do Warszawy, do Zamku Królewskiego. Tam w poniedziałek, 18 czerwca nad ranem, wykonano sekcję. Nie dysponujemy współcześnie oryginałem protokołu sekcyjnego, a jedynie jego odpisami. Stąd wiadomo, że w trakcie oględzin na sali było obecnych co najmniej dwóch lekarzy i kilku chirurgów. Podczas sekcji w zwłokach Sobieskiego znaleziono liczne złogi. Między innymi odnaleziono 8 kamieni żółciowych oraz jeden kamień nerkowy, na którym, jak zanotowano, widniał wizerunek korony królewskiej i który, jak stwierdził jeden ze świadków z epoki, był wielki niczym kasztan i miał dwa rogi. Owe złogi wydobyte z wnętrza Sobieskiego mają długą historię.
W niedługim czasie zostały w nieokreślonych okolicznościach przywiezione do Gdańska i stały się elementem kolekcji sztatfizyka gdańskiego Christopha Gottwalda. Doktor Gottwald niedługo cieszył się tymi osobliwymi sobieskanami, bowiem zmarł 1 stycznia roku 1700. Wówczas jego kolekcję przejął jego syn, również lekarz, Johann Christoph, który także zmarł przedwcześnie w roku 1713. Cóż mogła począć młoda wdowa, kiedy odziedziczyła po swoim mężu wspaniałą naturalistyczną kolekcję, którą zapoczątkował jeszcze jej teść, doszła do wniosku, że należy ją sprzedać. Aukcję Muzeum Gottwaldianum zorganizowano w marcu 1714 roku, jednak nie znalazł się wówczas żaden nabywca. Kolekcja została sprzedana 2 lata później, w 1716 roku, najprawdopodobniej 14 marca. Wtedy właśnie car Rosji Piotr I odwiedził dom Gottwaldów i zauroczony jakością eksponatów zdecydował się je kupić za niebagatelną kwotę 200 złotych dukatów. Wkrótce Gottwaldiana, w tym także złogi wydobyte z ciała Sobieskiego, trafiły do Rosji. Trafiły do Petersburga, by razem z kolekcjami niderlandzkimi, kolekcjami Alberta Seby i Fryderyka Ruycha stać się zaczątkiem carskiej Kunstkamery, a więc dzisiejszego Ermitażu. Czy kamienie nerkowe i trzustkowe władcy są nadal obecne w Ermitażu? Nie wiadomo. Być może zostały zniszczone w trakcie jednego z pożarów, być może zaginęły w trakcie zawieruchy wojennej albo w trakcie którejś z rewolucji, być może trafiły razem z innymi obiektami z gabinetu mineralogicznego Kunstkamery do Muzeum Fersmana w Moskwie. Tak czy inaczej, możemy wierzyć i trzymać kciuki, że w jednym z przepastnych magazynów, czy to Moskwy, czy to Petersburga, czekają na swego odkrywcę kamienie nerkowe i trzustkowe polskiego władcy. Czekają na osobę, która skieruje na nie swój wzrok, weźmie je do ręki, rozpozna, a następnie przypomni ich osobliwą historię oraz historię kolekcjonerstwa przyrodniczego w dawnej Polsce. Dziękuję.